Mój największy wróg, czyli Kapilot, wrócił ostatnio na REBORN S M P. Dlatego postanowiłem, że to idealny moment, żebym również wrócił i zemścił się na nim za zniszczenie mojej bazy. Jak widzicie, jesteśmy w miejscu, w którym bardzo, ale to bardzo dawno nie byliśmy, czyli REBORN S M P. Ostatnio Rudy wrzucił właśnie takiego posta, że wraca na Reborna. Tak, mowa tutaj o poście, który wrzucił dosłownie dwadzieścia dwie godziny temu, w którym to Kapilot pyta widzów, czy chcieliby powrotu REBORN S M P. Ale ja stwierdziłem, dobra, jak Rudy chce wrócić, chce coś tam pokręcić, to ja mówię, wrócę też. Tylko że ja nie wrócę z dobrymi intencjami, bo ostatnia akcja, która działa się na Rebornie, nie była zbyt miła. A więc dobra, teraz pewnie zapytacie, o co mi w ogóle chodzi. Otóż tak, ponad miesiąc temu Dravius wrzucił film, w którym to miała miejsce pewna akcja. Tak, dobrze widzicie, nic a nic wam się nie przewidziało. Dravius wraz z Kapilotem aka Rudym współpracują i są w pewnej bazie. To miejsce pewnie duża część z was może znać, bo jest to moja baza, w której trzymałem wszystkich idealnych villagerów. Od różnych mendingów, aż po strzały na siłę. I gdyby tylko to znaleźli, korzystaliby z tego, to nie byłoby żadnego problemu. Ale jest pewien haczyk, bo jak to na rudych ludzi przystało, są fałszywi. Bo ta mała gadzina stwierdziła, że zacznie wybijać moich villagerów. Ja w tamtym momencie wleciałem i nie mogłem tak tego zostawić. Biłem ich dwóch, ale mimo wszystko uważam, że kosa między nami nadal jest, bo nic a nic nie zostało wyjaśnione. Dlatego i dzisiaj jest ten dzień. Dzień, w którym rozpocznę mój plan zemsty. A dobrze się składa, bo Rudy aktualnie jest na serwerze. Wiecie, co to oznacza? To oznacza to, że po prostu przydałoby się z nim skontaktować, miło z nim może pierw porozmawiać, aż dojdzie do tego, że pokonamy go. Postanowiłem więc go poszukać. Pobiegłem na spawna, ale nigdzie go nie było. Dlatego zacząłem do niego pisać. Gdzie jesteś? Dobra, wywalone w to, ja tego nie będę niszczył póki co. Może się jakoś pogodzimy, choć wątpię, ja nie, ja nie chcę tego, ja tego nie chcę, tego nie chcę, na spawnie. Gdzie on niby kurna jest, ty? Co? Gdzie on niby na spawnie jest? Co on gada w tym momencie? Tak może on w kościele jest. Ja mam do was w ogóle ogólnie w trakcie prośbę, jak ja go szukam. Napiszcie mi w komentarzach w tym momencie, jaki mamy plan zemsty na Rudego. Piszcie swoje pomysły, ja będę chciał z waszych pomysłów skorzystać. Nie macie, nie wiem, nie wiem gdzie on jest, nie wiem gdzie on jest, zniknął mi gdzieś ty. Tam! Widzę, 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 widzę. Jezu, co ten debil robi? Nie wiem, co on odwala w tym momencie, ale postanowiłem do niego czym prędzej pobiec. Aż nie wiem, co powiedzieć w sumie. Ten człowiek mnie coraz bardziej zaskakuje. Ty, dobra, czekaj, czekaj, nie, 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 nie. Nagle nie wiadomo po co płynie z jakąś świnią. Totalnie nic tutaj nie rozumiem. Dlatego nałożyłem na siebie strzałę z efektem siły i poleciałem w jego kierunku. Dobra, ciśniemy do niego, ciśniemy, ciśniemy, ciśniemy. Ja tego nie zostawię tak. O, pokażę, o co chodzi. Ja nie mam zamiaru zostawić tam tego, że po prostu mi moich villagerów zabił. Moich villagerów. Bez żadnego powodu. Napisał do mnie, że chodź voice chat. Stwierdziłem, że no dobra, to może być jedyna okazja, żeby sobie wszystko raz a porządnie wyjaśnić.
Czego ty chcesz?
Ja bym chciał nasze porachunki wyjaśnić, które nigdy nie zostały wyjaśnione. Tak w skrócie ci powiem.
Wszystko zostało wyjaśnione.
Więc realnie mógłbym ci teraz po prostu tak nastukać, tak po prostu teraz tak ci tak zrobić.
No nie bij mnie!
Wiesz o tym?
Zostaw, ja idę do świnki Alberta. Ja robię teraz ważną rzecz, a ty mi przeszkadzasz.
Gdzie ty idziesz? Jakieś świnki? O czym to mnie w ogóle gadasz w tym momencie?
Świnka Albert, mądrzejsza jest niż ty, pacanie.
Kim jest ta świnka? Wiesz, że ta świnka może w każdej chwili po prostu zginąć.
No ej! Ła! Kur... No zostaw świnkę Alberta!
Palimy ją? Palimy ją?
Oj, szczerze? Nie było mi ani trochę tej świnki przykro. Za to, co on mi zrobił, czeka go o wiele większa zemsta. A to wszystko jest dopiero początkiem mojego wielkiego planu. Ojejku, ale ty agresywny. Ej, dobra, Rudy, Rudy comeback robi, czyżby? Ty tam jakiś post wrzuciłeś, co nie? Że tam wracasz coś, tak? Dobrze pamiętam to, że coś tam było?
Byś wrócił do... No, strękwa sywale, bo mam małego jajka. O, będę w strękwie.
Ja mam małego? Ja... Co? Co ty w tym momencie w tym gadasz?
Ej, łosołek, łafałek.
O, taki ty jesteś, tak?
Łafałku.
Chcesz oklepu? Chcesz oklepu? Co ty masz w ogóle za obsraną zbroję? Ktoś tak ci nasrał na zbroję? Czy co?
Nie, jest, jest, no jest gówno, ale co z tego? Ale to pasuje do ciebie.
O, to boli, co nie? Boli, co nie?
Chciałem ci w prezencie zrobić, no w dupę sobie możesz wsadzić ten łuk.
Tak? Ej, ty troszkę, to troszkę coś tam podćwiczyłeś, coś tam cię uczył. Oj, a, a, czemu, a czemu, czemu Zawika jest? Czemu Zawika? Czemu Zawika? Oj, oj!
Bo mnie jakiś idiota z łuku strzela!
Chryste, Boże, Boże, co to jest? Deduwa jakaś, tak? Nie gadaj, nie gadaj, co się dzieje? Życie totem pada tak o...
Ile ty masz serc? Ile ty masz serc?
Ile ja mam serc? Kurczę, nie wiem w sumie. Ciężko powiedzieć, ciężko stwierdzić.
Ile masz serc? No powiedz, pochwal się.
Ciężko stwierdzić, powiem.
Ale czemu ty od razu w ogóle wylatujesz do...
Dawno mi to nie było na serwerze, ty nic nie wiesz.
Do domu, do domu.
Do domu? A czemu taki, czemu taki jesteś?
O, strękwa mi walisz, Jezu, dziękuję.
Nie, nie walę ci stręfa. No ty.
Musiałeś sprawdzić, nie?
Musiałem sprawdzić, no.
Musiałeś sprawdzić, nie? Na co do mnie.
Czy chcesz się realnie bić, czy chcesz wyjaśnić konflikt? Co dla ciebie będzie bezpieczne w sumie?
Ale ja nie wiem, jaki my w ogóle mamy konflikt. Ty masz chyba konflikt z własnym, z własnym sobą.
Jaki mamy konflikt? Nie wiesz? Nie wiesz? A świniak?
Oj, ty masz chyba, ty masz chyba konflikt z myszką i klawiaturą, bo nie umiesz tego obsługiwać. A to nie jest trudne!
Nie mogę tego... Tak?
To nie jest trudne! To nie jest trudne!
To nie jest trudne. To nie jest trudne. A to ty, ty wywaliłeś się prawie.
Jezus, chłopie, jak ty się poruszasz jak gówno.
Ja? A co ci to ten padnie mi? O czym gadamy w ogóle? O czym gadamy w tym momencie?
Ale ile ty masz, chłopie, czterdzieści serc pewnie.
Jakaś czterdzieści serc, ale ty, je, jesz tam?
Dobra, stój!
Jesz tam? Jesz tam? Jesz?
Dobra, stój, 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 no stój! Stój, stój, możemy to, możemy to jednak wyjaśnić.
A co to ty Miku nie masz? Jezus!
Dobra, ile masz serc? Ile masz serc?
Ale dobra, to nie jest ważny temat. To tam kiedyś się może dowiesz.
No jest ważny temat, ile masz serc?
Kiedy się dowiesz. Yy, ja mam dla ciebie ino...
Ile masz serc?
Rozmowa z nim była naprawdę ciężka. Żadne pytanie jakby do niego nie docierało, a wręcz jakby ich unikał. Ale stwierdziłem, że może w końcu uda się to wyjaśnić, bo cały czas nie daje mi to wszystko spokoju. Ja bym chciał wyjaśnić twoje intencje, które padły przy Draviusie. Co ty byłeś taki kozak? Może nie pamiętasz, bo to troszkę dawno temu było, że tak powiem.
Nie wiem, ale ja ogólnie, ogólnie to wiem, wiem jedną mega rzecz. Umiesz, ty masz, umiesz tak klikać jakby prawym, prawym przyciskiem?
Co? Ty masz mnie za debila? No, postaw to, no, zrobimy to, no dajesz. Dzięki. Yy, ja ci tego nie oddam, bo to fajne, mi się przyda. Yy, ja sobie wezmę to.
Niszczysz, niszczysz spawna.
Ale Rudy, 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 ty mi tu coś próbujesz kombinować.
Zniszczyłeś spawna. Zniszczyłeś spawna.
Myślisz, że jestem debilem, że ci yy, wsadzę to jakby do tego? Do, do... A ty, ty naprawdę jesteś takim debilem? Patrząc, jak do tej pory wygląda rozmowa z nim, to coś czuję, że czeka nas tylko i wyłącznie konflikt. Takie coś jak spokojne porozmawianie i wyjaśnienie czegoś tutaj nie istnieje. Dlatego przystąpiłem do czegoś jeszcze.
Ja nie pamiętam żadnego konfliktu.
No ja już wiem, pamiętam jednak.
Mam inny konflikt z tobą. Ja polecę w jedno miejsce może. Chcesz? A może takie zwierzątka? Chcesz, żeby one kabum zrobiły?
Jakie zwierzątka?
Czy będziesz się słuchał mnie? A, czy już zapomniałeś o tym miejscu? A posta gdzie robiłeś?
A figur... Nie, nie, wy... figurek.
A co ty taki wulgarny? Rudy.
Bo mnie denerwujesz.
Nie wiem, o co chodzi, ale Rudy totalnie się zmienił od ostatniego razu na Rebornie. Nagle więcej jakby agresji w nim było. Może wydarzyło się coś, o czym totalnie nie wiem. Ale dobra, jeżeli on nie chce ze mną rozmawiać, to ja może zajmę się tą pandą, która powstała na spawnie. Jakbyśmy to tak ten bum bum zrobili w sumie? Kurczę, też zastanawiam się nad tym.
Nie.
To jakiś duży syf postawiłeś na spawnie, co to w ogóle jest? A ty tu już jesteś!
Nie, ja, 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 ja mam lepszą budowlę. Ja mam, ja mam lepszą budowlę, chodź, ja ci pokażę budowlę, którą postawiłem, chodź.
Obrońca się znalazł! Masz lepszą budowę? Ale dobra, nie czekaj, ty dalej mi nie, nie, dalej mi nie powiedziałeś, czemu to zrobiłeś.
No, budowlę. Chodź, to ci pokażę. Chodź, to ci pokażę.
Ja się na tobie nie zemściłem, wiesz, ja mogę ci serce to wziąć. Dlatego, że ty mi rozwaliłeś moją farmę.
Jak się na mnie nie zemściłeś? Ej, ale hola, hola.
O, o, dobra, dwóch versus jeden. Dobra.
Ale co ty robisz? Co ty robisz?
No bijecie właśnie, bijecie, bijecie. Chcesz tętkę?
Czemu?
Wiesz, że dostajesz daily hity. Oj, oj, tylko to panika, panika, tak? Panika weszła? Staszek, Staszek, co się dzieje? Co się dzieje? Czemu ty knoka używasz? Staszku! Jejku.
Tak mi się zenchantowało, no.
Panie, panie, co pan? Co pan robi? Ty wiesz, że ja mam przewagę nad tobą. Wiesz jaką?
Tak, tak.
Intelektualną. Te dwa twoje chromosomy na krzyż to mi nic nie, nic nie zrobią, wiesz o tym.
To powie, to, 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 to powiedz rabarbar, to powiedz rabarbar.
A spi...
Panie intelektualisto.
Ci mogę jedynie powiedzieć. Wiesz o tym?
Ej! No chcę ci coś pokazać, nie bij mnie.
To, giniesz.
No dobra, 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 chodź.
Nie chcę nic zobaczyć, nie chcę nic zobaczyć.
Rafałku, no stój!
Tak, jesteś, tak cię bawi to?
No, obie, dobra, obiecuję ci, że coś pokażę.
Bawi ci to?
Dobra, Raf, hozot, chodź, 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 chcę ci pokazać.
Jeszcze raz, jeszcze raz.
Przepraszam, no chodź. Chodź, nie bij!
Żarty żartami, ale...
No nie bij!
Co, bo giniesz, tak? Oj.
No tak! Ej, debilu!
Oj! Oj, oj. Tutaj, coś padło, ty, ej, coś, ej, czy to jest, czy, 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 czy to przesłyszałem? Czy to był totem? Czy to trzeci totem?
Nie.
Nie, nie, aż tak tragiczny nie jesteś.
Nie.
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 Ty zawsze byłeś tragiczny, ale aż tak? To chyba nie. Dobra, ja mam dla ciebie tak. Ja mam dla ciebie wymogi pewne.
Chodź. I dobra, ale ja ci chcę najpierw coś pokazać, bo specjalnie coś dla ciebie zrobiłem.
Ty dla mnie coś zrobiłeś, tak? Stwierdziłem, że okej, pójdę za nim. Może serio mówi prawdę. Ja mam ci zau- Myślisz, że ja ci mam realnie zaufać? W jakim celu? Czemu masz shifta? Co ty... Ty masz mnie za debila? Ty masz mnie za debila, naprawdę?
Siedź tu, kurwa, krecie.
Czy ty masz... Czy ty jesteś jakiś inny? Czy cię gdzieś podmienili? Nie wiem, cię w oknie życia na parapecie znaleźli, czy co? Gdzieś wypadłeś? Głową o krawężnik gdzieś uderzyłeś, czy co? Co się stało? O co tu chodzi? Ty naprawdę się dobrze czujesz, tak?
Guten Abend.
Nie masz gorączki żadnej? No dobra, to co? Wysadzamy to gówno twoje? Dobra, no to git.
Też, już na, też nawet nie gdzie jestem. Hola, hola.
Ja nie wiem, gdzie jesteś, tak? A wiesz mi to szczerze?
Powiem ci tak. Jak chcesz tak i widzę, że ty naprawdę y, chcesz tak się bawić, okej, nie ma problemu. Mogę, ja mogę, ja mogę iść tak do tańca. Spoko. Ja mogę iść tak do tańca, nie ma problemu.
Bo do tańca trzeba dwojga, trzeba pandę tu rozwalić. Ja tutaj coś dobuduję. O, pięknie. Tutaj bym sobie tak zrobił, to może sobie bazę zrobię. Ty, ej, dobra, ja mam pomysł, Rudy. Ty tam idź sobie, ja sobie tutaj zrobię Yy, coś pokminie, miej to w dupie. Ja wiem, co tu zrobię. Ja tu zrobię tajną bazę. Co ty na to? Ja bym tu zrobił tajną bazę.
Zrób taj-, no, tajną bazę w tajnej bazie sobie zrób, no.
Mhm. Ja uważam, że to jest giga mocne. Ty masz w dupie tą pandę? Chcesz, żebym ją wysadził?
Czy jaką pandę?
Wiesz, że jestem w pandzie. Ja tu wysadzam. Stawiam T N T właśnie w tym momencie.
Jakiej pandzie? Mhm, mhm.
No, stawiam T N T w tym momencie.
Mhm, mhm.
Ty masz to gdzieś. Nie zależy ci na nie, rozumiem.
Ah, hozot, sam.
Ja powtórzę pytanie.
Ale słuchaj, kominiorzu, mm, zacznijmy od tego, że ta panda ma imię. To jest po pierwsze.
Jak to gówno ma na imię?
Nie wiem, czy ci mogę mówić.
Miedziarz? Czy jak się nazwiecie? Czy złomiarz?
Nie, nie! To ta panda nazywa się McQueen. Panda ma Mac...
McQueen? A co, że szybko ucieka, tak?
McQueen.
Tak jak ty.
Nie, że jest za... Bo zyg... kto nie lubi zygzaka McQueena?
Nie, no to to z...
Ale co ty tu już grejfujesz? No wypier... stąd, ja pierdzielę, ja, jak mnie to w ty nie umiesz uszanować czyjejś pracy.
Co stawiamy? Stawiamy tu T N T? Hmm. Może jest to ten... O, no i pokornie, dzień dobry, witamy. I co? Co, jesteś taki pokorny dalej?
No.
Chcesz?
Pokorny, szczekaj, szczekaj, szczekaj w kącie, szczekaj w kącie, szczekaj w kącie.
Ja by... Ty do mnie gada... Ty, ty, ty... <laughs> Nie. Ty do mnie gadasz, że masz czekać? Pieseczku, pieseczku. O, pięknie.
Tak, tak, pani siedzisz w Albercie.
Tak. Też, tak? Na pewno?
Mhm. Chodź.
Ja mam cię do końca dojechać?
Fafik, Fafik do, do kąta. No ładnie, Fafik, do kąta, do kąta, ja cię to nauczę grać.
Czyli dobra, ja, ja twój statement chcę, chcę usłyszeć. Masz w dupie, żeby odpowiedzieć mi na moje pytanie, tak? Tak?
Ale przecież ty nie zniszczysz pandy, bo ja ci na to nie pozwolę, ty
Odpowiedz mi. Ale nie, ja mam inne pytanie zadałem już wcześniej.
Odpowiedź brzmi tak. Jezus, akurat na tamto brzmi tak.
Ale nie! Ja chodzi mi o to, czemu z Draviusem trzymałeś, czemu mi rozwaliłeś bazę?
Bo jesteś debilem.
No, debilem to ty jesteś właśnie, to nie masz, nie masz mi tu zamknąć tutaj.
Ej, stój, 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 dobra, mówię ci.
Co?
Okej, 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 słuchaj. Z Draviusem sytuacja była zgoła inna niż się mogło wydawać.
Mhm.
Dravius mi po prostu za to zapłacił.
Mhm. Co?
Ej!
Czekaj, czekaj, co?
No, Dravius mi zapłacił za to, że pomogłem mu iść do tej...
Zapłacił ci za to, że zabiłeś moich villagerów. Zapytam konkretnie pytanie.
Tak, bo chodziło o to, że on po prostu bał się konsekwencji, że ty się denerwujesz, a z racji, że no wiesz, mm, ja uważam, że i tak jesteś gównem do szczania, to zrobiłem to.
Czy ty masz mnie naprawdę za debila? Czy ty myślisz, że osoba, z którą nigdy konfliktu, przynajmniej nic mi nie wiadomo?
Pa!
Nie, ty się, jesteś naprawdę jakiś, ci gdzieś naprawdę podrzucili. Dobra, y, ja tego tak nie zostawię, bo to jest jakiś brak słów. On nagle sobie wyszedł. Dlatego widzowie, napiszcie w komentarzu koniecznie, co zrobić dalej. Co jeszcze wprowadzić mój plan zemsty na Kapilocie. Także co, widzimy się w kolejnym odcinku i coś czuję, że Reborn wraca do tego, co było. Czyli do wielkiego konfliktu. A wy za to klikajcie jeden z tych filmów, bo zdecydowanie wam się spodobają.